Głosować przeciwko.
Jesteśmy już, już jesteśmy z powrotem.
Myślę, że wtedy byłby to dla mnie ogromny dyskomfort. Kiedy zanim zdecydowałam się na przejście i współpracę w rządzie pana premiera Mateusza Morawieckiego, przeczytałam całą strategię na rzecz odpowiedzialnego rozwoju. I po prostu ja po przeczytaniu tej strategii identyfikowałam się z nią i powiedziałam, tak, mogę ją realizować w jednej drużynie.
<laughs> Pani Angeliko, bo pani też e, pominęła e, no, taką swoją też ciekawą chyba drogę zawodową, czy też epizod może zawodowy, bo pani była dziennikarką regionalnego czasopisma. Co to dało pani takie doświadczenie dziennikarskie?
Tak.
Dało coś?
Tak, to znaczy ja współtworzyłam też lokalne, lokalną rozgłośnię, później kolejnym krokiem był rozwój firmy, bo to zawsze było na zasadzie oparte.
Rany boskie, to zapytam, kiedy to wszystko się stało.
No momentami jak tak się zastanawiam, to pani redaktor też się zastanawiam, jak to, jak to można wygospodarować, ale my kobiety potrafimy chyba, że ten czas jest elastyczny i, i w międzyczasie.
<laughs> No jakoś tak. Jakoś doba się wydłuża, <laughs> prawda?
Znaczy jedyne, jak dzisiaj miałabym analizować ten czas, to chyba też nie było takich okoliczności jak teraz i możliwości skorzystania z urlopu rodzicielskiego, ale jak pracowałam do ostatniego dnia porodu i tak naprawdę wróciłam do pracy po trzech miesiącach, bo takie to były oczekiwania rynku pracy wtedy. Nie było innych możliwości, więc to doświadczenie chyba matki i, i jednak pracy zawodowej spowodowało, że tak z taką determinacją walczyłam o ten pięćdziesięciodwutygodniowy urlop rodzicielski, bo to jednak chcemy dać możliwość zawsze lepszych rozwiązań dla naszych przyszłych pokoleń.
Bo wiedziała pani tak, co, co się traci wtedy.
Ale tak, to każda praca, każde doświadczenie uważam, że uczy, rozwija i przede wszystkim daje, nadaje takiego szacunku dla kolejnej sfery zawodowej.
Uczy.
Myślę, że to jest piękniejsze, ale najpiękniejszy moment, pani redaktor, jeszcze w tej pracy zawodowej to było stworzenie stowarzyszenia Po prostu Pomagam.
Właśnie do tego chcę dojść, bo jak rozmawiam z ludźmi o pani, żeby się coś dowiedzieć, co mówią przyjaciele, ale też co nawet niechętni, to jednak taki pobrzmiewa ta nuta e, pani dużego zaangażowania w działalność taką char- charytatywną, prawda? To, to jaki ona ma charakter, ta działalność?
Znaczy ono też zrodziło się w, w, w takich sytuacjach, bo to często sytuacje życiowe nas do tego zachęcają. Znaczy ja miałam siostrę chorą na białaczkę. My walczyliśmy trzy lata o jej życie praktycznie. To też były takie czasy, kiedy to było ponad dwadzieścia lat temu, gdzie to były trudne, gdzie bank krwi musiał być czynny dwadzieścia cztery na dobę, gdzie jedyną taką organizacją, która nam pomogła, to był Kościół, gdzie trzeba było kolejki rodzin, znajomych, żeby oddać tą krew. Ale udało się.
Dzisiaj naprawdę wszystko skończyło się bardzo dobrze. I później na drodze mojego takiego zawodowego życia stanął uczeń, który był w klasie maturalnej i który miał nowotwór mózgu.
No to już niedługo, o dwudziestej pierwszej trzydzieści w Kinotece festiwal, ale jest film, proszę Państwa.
I jedyny podszedł do mnie na zajęciach, powiedział, że jedynym marzeniem jego życia jest, żeby dożył matury.
Przyjdź, Apokalipsa, Małki Kubiak. W sali numer sześć, na piętrze po prawej i w lewo.
I kiedy prosił o wsparcie i wspólną akcję, żebyśmy zorganizowali zbiórkę na chemioterapię, która była wtedy nierefundowana.
Biegnij, biegnij, biegnij.
I nam się udało. I wtedy stwierdziłam, że to trzeba pociągnąć dalej, bo warto jest pomagać ludziom, kiedy oni tego potrzebują.
Także, proszę Państwa, no dzisiaj jest drugi, trzeci dzień filmów L G B T in Kinoteka Festival i mamy Apokalipsę.
I tak się później zrodziło. Tych osób potrzebujących wokół nas jest ogrom.
Szybciutko przyjdź do sali szóstej. Tak, chcemy to pokazać.
I warto zawsze pomagać wtedy, kiedy ludzie potrzebują, a nie wtedy, kiedy być przyjacielem w łatwiejszych sytuacjach.
O dwudziestej pierwszej piętnaście. O, właśnie. Z przyjacielem, z przyjaciółką przyjdź.
I dzisiaj przekazałam już tą pałeczkę prezesa tego stowarzyszenia, dlatego żeby też nie być posądzonym o różne sytuacje, kiedy
Właśnie, że przyjdź. Przyjdź, przyjdź, kochanie, przyjdź. Przyjdź, gdy nadaje nasze radio. Tok F M Euro. Conchita, Barbie Baby, Langstrom Extra.
organizacja pozyskuje środki finansowe, ale uczestniczę w każdej zbiórce charytatywnej, kiedy mogę się zaangażować.
I możesz cipkę swoją przemyć.
Otworzyłam kilka okien życia i to było dla mnie też niezwykle piękne, tak, bo zawsze rozmowa o aborcji jest rozmową trudną.
<clears throat> Przyjdź, przyjdź, kochanie, dzisiaj przyjdź, przyjdź, bo jest festiwal i jest film o dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Ja jednak wyznaję za- założenie, że ten kompromis, który dzisiaj jest, on jest trudny, ale funkcjonuje.
Kto może, kto może, bilety jeszcze kup, kup, zdążysz do Kinoteki.
Ale musimy dać możliwość wyboru i to okno życia, bo mam już takie swoje dzieci, które uratowały się w tych pewnie trudnych wyborach dla kobiety, bo one są trudne, ale ja zawsze w tyle głowy mam jedno, to dziecko żyje, to dziecko jest, ta mat- mama zawsze może
dwudziesta pierwsza trzydzieści. Serdecznie Państwa zapraszamy. Jesteśmy w raju. W raju filmów L G B T right here in Warsaw. And welcome, welcome.
Ma przyszłe
wrócić, może zobaczyć, może kiedyś się spotkać i to jest taka nadzieja.
Welcome, welcome, welcome. Jeszcze o dwudziestej pierwszej trzydzieści w Kinotece.
Tak.
Jeszcze zdążysz.
A czym by pani się chciała zajmować w Brukseli, bo, bo przed panią jednak kampania, bo pani jest numerem dwa w Wielkopolsce na liście Zjednoczonej Prawicy.
Jeszcze będzie. Zapraszamy. Sala szósta. Jak widać, zapraszamy. I wywiady z aktorami.
Tak, pani redaktor, to
Zapraszamy. Gdy nadaje nasze radio Tok F M, Euro
Pani wierzy w zwycięstwo, pani Angeliko?
jestem kobietą czynu i
Conchita,
A, no dobra.
wyzwań.
Barbie Baby, Langstrom Extra.
Jeżeli pracuję, to tak na, mówiąc jak, jak młodzież mówi kolokwialnie, na maksa, tak?
Szybciutko, szybciutko.
Mhm.
Zawsze chcę mieć w ten dzień poprzedzający wybory taką poczucie satysfakcji, że zrobiłam wszystko, co w mojej mocy, a resztę to już należy decyzji, do decyzji wyborców.
No, dzisiaj siódmego mamy film Małki Kubiak o dwudziestej pierwszej trzydzieści w sali sześć w Kinotece. Szybciutko, szybciutko, gdy nadaje nasze radio.
Proszę zawsze o ich głos i zaufanie, ale z pokorą czekam na wyniki.
Kwiatki
Jeżeli będzie mi dane oczywiście reprezentować w Parlamencie Europejskim Polskę i region Wielkopolski, to na pewno chciałabym zadbać i zawalczyć o te rozwiązania, o których rozmawiałyśmy, żeby Polska miała tą tożsamość i była tym krajem, o który się staramy, żeby była zauważalnym przy sprawiedliwym podziale tych środków budżetowych, żeby żadna z grup społecznych no, nie była e, obciążana e, rozwiązaniami takimi jak chociażby ta dyrektywa transportowa, e, za którą zapłacą nasi przedsiębiorcy, ale zapłacimy my jako obywatele, tak jak w podziale budżetu unijnego.
i ptaszki. Wybierz raz, trzy.
Dla mnie rolnicy powinni mieć takie same dopłaty, jak mają rolnicy europejscy i mamy wiele takich zapóźnień. I chociażby ten, ten przysłowiowy ślimak i marchewka dla mnie jest symbolem, że jeżeli ambitnie walczymy o tą tożsamość taką krajową, to można, tylko trzeba umieć o to wiarygodnie walczyć. A podkreślę jeszcze raz, nieobecni nie mają racji, więc to trzeba to być.
A ta praca teraz w ministerstwie, pani Angeliko, to jest pani największe wyzwanie dotychczas?
A czy jest spore wyzwanie, ale daje ogrom, ogrom satysfakcji i możliwości. Myślę, że to też doceniam te możliwości, które zostały przede mną postawione, ponieważ praca właśnie przy rozwiązaniach dla przedsiębiorców dała mi możliwości realizacji tych, tych działań, ale też o zaufanie, które uzyskałam, myślę i w całym rządzie Prawa Sprawiedliwości, ale także pana premiera Mateusza Morawieckiego.
Tak, a panią rodzina wspiera w tej politycznej drodze, na tym politycznych wyzwa- w tych politycznych wyzwaniach. I chcę zapytać, jakie wartości były ważne w pani domu i co pani we własnym domu traktuje jako takie, jako taką dewizę, jako, jako przesłanie.
Znaczy tak, mój mąż mnie bardzo wspiera, bo myślę, że to byłoby trudny czas, gdyby, gdyby było inaczej. Syn już jest dorosły, bo ma dwadzieścia cztery lata, więc już ma też własne życie, ale rzeczywiście te początki były trudne, zwłaszcza nie, mam chrześniaczkę.
A córka ile ma lat? A pani ma chrześniaczkę.
Mam chrześniaczkę, ta, która rzeczywiście jest prawie kojarzona jak moja córka.
Aha. No właśnie.
Tak, doskonale, pani redaktor jest zorientowana. Ale i te wartości, ja zawsze starałam się wpoić w wychowaniu mojego syna, żeby był uczciwym, dobrym człowiekiem. Że, i żeby zawsze szanował ludzi. A resztę wszystkiego można dopracować, zapracować.
To wyglądacie państwo jak rodzeństwo. <laughs> Co?
Więc ty, tylko tyle, ja tyle. A, moja, a mój syn zawsze mówił, mamo, ja bym chciał, żebym zawsze mógł być z ciebie dumny. I kiedy, kiedy teraz od czasu do czasu się z nim spotykam, to potwierdza, że tak.
No chyba jest, właśnie. Bo studiuje, co pani Angelika?
Studiuje, pracuje, tak. Jest też takim ambitnym młodym człowiekiem i myślę, że to jest ogromna satysfakcja móc być dumnym z własnych dzieci.
Mhm. Dla czasu pewnie dla tej rodziny zawsze brakowało, ale ciągle brakuje.
I brakuje cały czas.
Angelika Możdżanowska, konserwatywna polityk, którą choć, no trzeba powiedzieć, barwy polityczne zmieniała, to nie odmieniała się, to nie wyrzekła się swoich korzeni. Czy tak można panią scharakteryzować?
Myślę, że pani redaktor, że pani strzeliła w dziesiątkę. Ja pozwolę sobie teraz panią cytować, jeżeli mogę.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję, to dla mnie ogromna satysfakcja to usłyszeć.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Pani Angeliko, no to powodzenia w tym boju o Brukselę i o Polskę.
O Polskę.
No tak, bo już pani powiedziała, dlaczego Bruksela, więc skróciłam to do Brukseli, ale trzymamy kciuki za, za pani dalsze sukcesy. Powodzenia. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
To oczywiście, proszę państwa, była Angelika Możdżanowska, jak już powiedziałam, konserwatywna polityk Prawa i Sprawiedliwości, wiceminister inwestycji i rozwoju. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Reklama.
Mówicie, że żyjecie szybko.
No, także dziękujemy za
Macie dużo na głowie.